Prezentujemy Państwu unikatowe wydanie Wampira Władysława Stanisława Reymonta ze zbiorów bibliotecznych MuzeumLiteratury. Wydana w Warszawie w tysiąc dziewięćset dwunastym roku nakładem Gebethnera i Wolfa powieść w pięknej, secesyjnej oprawie z tłoczeniami i złoceniami została niedawno poddana konserwacji. Powieść Wampir jest dziełem wyraźnie odrębnym na tle twórczości Władysława Stanisława Reymonta. Po raz pierwszy utwór ukazał się w odcinkach w tysiąc dziewięćset czwartym roku jako nowela We mgłach na łamach Kuriera Warszawskiego, Słowa Polskiego i Dziennika Poznańskiego. Ostateczną formę powieści grozy Wampir uzyskał w tysiąc dziewięćset jedenastym roku w edycji książkowej Gebethnera i Wolfa, znacznie zmienionej względem gazetowego pierwodruku i poszerzonej o rozbudowane zakończenie. Rozgrywająca się w Londynie powieść jest w znacznej mierze reminiscencją doświadczeń i fascynacji samego Reymonta. Pisarz odwiedził miasto latem tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku podczas podróży szlakiem europejskich stolic, ale nie wzbudziło ono jego zachwytu. Czas spędzony w Londynie dał natomiast Reymontowi okazję do pogłębienia własnych zainteresowań mediumicznych i spirytystycznych. Wziął udział w zjeździe Towarzystwa Teozoficznego The Theosophical Society, podczas którego poznał między innymi Annę Besant, uczennicę i następczynię Heleny Bławatskiej. Narracja Wampira wpisuje się w lęki i niepokoje przełomu wieków, schyłkowy nastrój epoki i poczucie kryzysu wartości ówczesnej cywilizacji. Jednym z kluczowych wątków Wampira jest kryzys tożsamościowy i niepokoje twórcze głównego bohatera, Zenona. Osiadły w Londynie pisarz odciął się od polskich korzeni i publikuje po angielsku, kryjąc się pod pseudonimem Walter Brown. Uwikłany w skomplikowaną sieć relacji uczuciowych, miota się pomiędzy narzeczoną Betsy, demoniczną Daisy i dawną miłością Adą. W obliczu oczekiwań narzucanych mu przez społeczeństwo czuje się rozdarty pomiędzy wizją stabilizacji rodzinnego życia a poczuciem niczym nieskrępowanej wolności, nawet jeśli grożącej szaleństwem i śmiercią. Dawniej krytykowaną, rozedrganą konstrukcję powieści o otwartym zakończeniu można uznać dziś za jeden z jej walorów, otwierający na wielość interpretacji. Przykładem tego jest performance Zjawa, powstały w ramach wystawy Niesamowity Reymont we współpracy z reżyserką i choreografką Martą Ziółek oraz artystą wizualnym Rafałem Dominikiem.
A może ja śnię? A może wszystko jest halucynacją?